Moja rodzina zaprosiła mnie na zjazd, żeby chwalić się, że mój kuzyn dostał się na Uniwersytet Warszawski. Kiedy wszyscy bili brawo, moja babcia prychnęła. Niektórzy po prostu nie nadają się do nauki. Powinienem był siedzieć cicho i wziąć kolejne piwo, ale po 2 godzinach słuchania tych bzdur miałem dość. Jestem rodzinnym rozczarowaniem, tym, o którym szepczą przy wigilijnym stole. Mam 26 lat, rzuciłem studia na drugim roku, pracuję na budowie. Mieszkam w ciasnej kawalerce nad barem z kebabem pana Selima. Zapach tłuszczu nigdy nie znika. Tymczasem mój kuzyn Michał jest złotym dzieckiem rodziny. Pełne stypendium na UW, kierunek lekarski, same piątki od zerówki. Zjazd odbywał się w domu wujka Piotra na przedmieściach. Idealny trawnik, garaż na dwa auta, lampki solarne wzdłuż podjazdu. Podjechałem swoim starym dostawczakiem, zostawiając plamy oleju na kostce, czując się, jak obniżam wartość ich posesji samą obecnością. Wszyscy siedzieli na tarasie. Dorośli zajęli meble ogrodowe, dzieci biegały z balonami napełnionymi wodą. Z głośnika leciał Perfekt, a na grillu skwierczały burgery. Przyszłość Michała! Krzyknęła ciotka Barbara, wymachując kieliszkiem wina. Uniwersytet Warszawski, kierunek lekarski. Witaj, doktorze. Michał stał w centrum. Wysoki, ogarnięty, fryzura jak z plakatu rekrutacyjnego. Dawno minęły czasy aparatu na zębach. Wyglądał jak model z katalogu sukcesu. Jesteśmy dumni, dodał wujek Piotr, podrzucając kotleta jak profesjonalista. Stypendium, właściwie to mu jeszcze płacą, żeby studiował. Moja mama machała do mnie z nerwowym uśmiechem, jak zawsze bojąc się, że zawstydzę rodzinę. Michał opowiadał o tygodniu adaptacyjnym. Brzmi niesamowicie, prawda? Zagadnęła. Skinąłem głową, otwierając piwo, które skapywało po moich zabłoconych butach roboczych. Michał będzie prawdziwym lekarzem, ciągnęła ciotka Barbara. Wreszcie ktoś w tej rodzinie. I nie odniesie sukces. Wszyscy kiwali głowami, unosząc kieliszki. Michał chłonął to z uśmiechem, jakby właśnie wygrał los na loterii. Nie każdy musi być mądry z książek, dodał wujek Piotr, zerkając na mnie niby współczująco. Niektórzy są bardziej od pracy fizycznej. I wtedy babcia Helena, siedząca na leżaku jak królowa, spojrzała mi prosto w oczy. Niektórzy po prostu nie są stworzeni do nauki. Zapadła cisza. 20 par oczu wpatrzonych we mnie, czekali, aż zniknę, jak zawsze, mrucząc coś o kolejnym piwie. Ale zamiast tego wyjąłem telefon i otworzyłem aplikację bankową. Masz rację, babciu, powiedziałem, pokazując ekran. Wcale nie jestem akademikiem. Na wyciągu z konta świeciła się kwota ostatniego przelewu. Michał zmrużył oczy i pobladł. To niemożliwe, wyszeptał. Jestem elektrykiem w zakładzie, wyjaśniłem spokojnie, biorąc łyk piwa. Wysokie napięcia, fabryki, elektrownie, roboty, których nikt inny nie chce. Zarabiam około 60 tysięcy złotych miesięcznie. Czasem więcej, gdy są nadgodziny. Ludzie dobrze płacą za to, że ktoś ryzykuje życie przy kablach, które mogą cię zabić w sekundę. Wszyscy zamarli. Ciotka Barbara zastygła z kieliszkiem w połowie drogi do ust. Wujek Piotr przestał przerzucać burgery. Nawet dzieci przy basenie ucichły. Ale hej, uniosłem butelkę w stronę Michała. UW też jest super. Może za 4 lata studiów, potem kolejne 4 medycyny i kilka lat specjalizacji, może mnie dogonisz. Michał wyglądał, jakby miał się zaraz przewrócić. Babcia gapiła się w swoje dłonie, a ja dopiłem piwo. Muszę iść, jutro wcześnie do roboty. Montujemy agregaty w szpitalu. Wiecie, żeby przyszli lekarze mieli światło. Odłożyłem pustą butelkę i ruszyłem do swojego auta, zostawiając za sobą 27 krewnych w absolutnej ciszy. Tym razem to ja odchodziłem z podniesioną głową.